Witajcie, stoję przed CCK Jordanki w Toruniu. To tu, już w najbliższą niedzielę, 26 stycznia, odbędą się największe w regionie targi ślubne. To świetna okazja, aby porozmawiać o Waszych ślubnych marzeniach oraz dowiedzieć się, jak możemy je uwiecznić. Zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia naszego stanowiska na targach ślubnych. Przygotowaliśmy dla Was wspaniałe oferty i rabaty, a także wiele nowości na sezon 2025-2026. Widzimy się w niedzielę. Do zobaczenia!